Zapraszam na kolejną porcję Lemur News.
Jesteśmy z Wydziału Ruchu Drogowego ze Złotowa. Na co dzień zajmujemy się tymi niegrzecznymi kierowcami, a dzisiaj przyjechaliśmy sobie was odwiedzić i troszeczkę z wami sobie porozmawiać.
Nasz kochany trener, kierownik obozu, trener Guszyk, załatwił nam wizytę tutaj policji, która przedstawi nam swój sprzęt, przedstawi swoją pracę i pouczy dzieci na temat zasad ruchu drogowego, a zwłaszcza jeżdżenia na rowerze. Więc mam nadzieję, że dzieciaki się troszeczkę douczą i będą bezpiecznie podróżować po ulicach Białołęki.
Jesteśmy z Wydziału Ruchu Drogowego ze Złotowa. Przyjechaliśmy tu do dzieci, żeby zapoznać się troszeczkę z przepisami ruchu drogowego, z wyposażeniami rowerów, zasadami poruszania się po drogach, chodnikach oraz nad wodą.
Zobaczmy, co dzieje się na plaży.
Dzieci notorycznie się spóźniają na zbiórki, więc w nagrodę robią przysiady i pompki. Ale już zrobiły, więc teraz mają chwilę dla siebie, mogą się poopalać. A później zrobimy im jakieś gry i zabawy. Dziękuję. Tak. Później.
Budujemy zamki z piasku.
Jak ktoś chce mokry piach, to głęboką dziurę wykopać się, dokopać do mokrego piachu.
Jeszcze się opalamy.
Ale nie sypiemy piachem po całej plaży. Co ty, piesek, jesteś?
Jeszcze kopiemy dziury.
To oni połóż równo.
Będziemy bawić się w gry i zabawy. Będziemy się opalać. I będziemy budować może zamki z piasku.
Nie wiadomo, zobaczymy. Teraz dzieci były w miarę grzeczne, więc jest dostęp do wody i budują zamki przy wodzie. No i trochę mało gier było, bo na poprzedniej plaży dużo było pompek i przysiadów, a teraz jeszcze porobimy trochę gier.
Skimboardujemy. Patrzymy, czy nasi młodzi podopieczni potrafią pływać. Niektórym to nie za bardzo wychodzi. No ale musimy to najpierw zweryfikować, żeby puścić ich na jakieś głębsze wody, głębiny.
Trenerze Łukaszu!
Co to było?
Dobra, ej, Zatyk!
Jesteśmy na plaży. Większość z grup próbuje pływać. Niektórzy skakują na bombę do wody koło czerwonej barierki.
Na plecy, Iwo.
Rzut.
Rzucane do wody.
3.
Czekamy w kolejce na <clears throat> wrzucenie przez trenera do wody.
Jesteście gotowe zrobić kochołkę mi w wodzie?
Tak.
Tak? Jesteście gotowe być wrzucone przez trenerów do wody?
Spróbuję.
Zobaczymy, co ciekawego nam powie dzisiaj pogodynka.
Witam na trzecim dniu w Jastrowiu. Jutro ma być słońce i 28 stopni.
Dziękuję za uwagę. Widzimy się już jutro.